Dalej? Klaudia Kowalczyk.
sto złotych, k***a, no skocz z balkonu, dwieście złotych zjedz g***a świni.
Ale co, ja mam dziesięć tysięcy wydać, tak? Dzisiaj, jeżeli...
Stary, ale no, będziesz miał świetny odcinek i widzowie to docenią, zostawią łapkę w górę, więc myślę, że każdy będzie zadowolony.
Jak powiedzieli, tak zrobili.
Ciekawe, czy coś wycięli.
YouTuber występujący pod pseudonimem Kamerzysta oraz jego kolega mieli znęcać się nad mężczyzną niepełnosprawnym intelektualnie. Film został usunięty z serwisu po pięciu dniach, ale to nie koniec sprawy.
Ona brzmi jak najbardziej osoba z radia na ever.
Internetowy protest spowodował wszczęcie śledztwa przez prokuraturę. Zdaniem Łukasza Mandzia Samonia, youtubera, zareagować należało wcześniej.
Było wykorzystywanie dzieci, romanse z dziewczynami poniżej wieku zgody. Robił żarty z takich poważnych tematów jak samobójstwo na przykład. Problemy psychiczne ludzi, co spotykają na co dzień.
Jak zaznacza mój rozmówca, twórczość kamerzysty trafiała w dużej mierze do młodej widowni.
Ale mi głos obrobili! YouTube umywa od tego ręce. Na YouTubie wystarczy dobra miniatura i dobry tytuł po to, żeby zwabić uwagę, a już treść nie jest ważna. To nie jest tak, że na YouTubie jest dużo takich osób jak on. Właśnie dzięki temu, że tych osób jest bardzo mało, że na palcach jednej ręki można policzyć aż tak szkodliwe osoby jak on, to dzięki temu możemy stawiać się przeciwko nim i starać się jakkolwiek wykluczyć, no ale nie jesteśmy w stanie.
To ta najmłodsza widownia jest najbardziej podatna na manipulacje. Choć nie ma jeszcze własnych pieniędzy, to można na niej zarobić, reklamując produkty do niej skierowane czy bezpośrednio sprzedając gadżety związane z danym kanałem.
To V G Z!
Odcięcie dziecka od internetu nie jest jednak dobrym pomysłem, dodaje Michał Grzesik, psycholog.
Ta nasza reakcja, ważne, żeby nie była nadmierna, ponieważ dziecko przestanie ufać w nasze osądy i nasze opinie.
I co? Z trzydziestominutowej rozmowy tyle puszczą?
Zachęcam do pewnej racjonalności i faktycznie indywidualnej oceny każdego przypadku, zawsze wychodząc z założenia najpierw, że z naszej perspektywy coś jest straszniejsze niż jest w rzeczywistości.
Halo? Logan, dziękuję za sześć miesięcy, Demik, dziękuję za trzy.
Szczególnie w monitorowanym medium, jakim jest YouTube, gdzie naprawdę rzadko dzieją się takie rzeczy, jak działy się u kamerzysty.
Czekaj, czekaj, może jeszcze będzie.
Obecnie kamerzysta zawiesił swoje konto.
Siema, Blake.
Nie oznacza to, że wkrótce nie wróci na platformę, by dalej publikować kontrowersyjne treści i nadal na nich zarabiać, tłumaczy Krzysztof Siciński, internetowy komentator występujący pod nazwą Hop.
Dokładnie taki sam scenariusz mogliśmy obserwować wcześniej, kiedy kamerzysta razem z Lordem Kruszwilem nagrywali film, w którym dziesięcioletni brat Lorda Kruszwila oceniał pośladki dziewczyn w parku.
Hop! Hop! Hop, hop.
Wtedy też cała sprawa była bardzo głośna i zrobili dokładnie to samo, ukrywając wszystkie filmy z kanału i przywracając cały kanał po chyba roku.
Czemu oni mówią kolega zamiast nazywać go jak ma realnie nazwę, by poniósł odpowiedzialność? Dobre pytanie, może coś prawnie.
Kamerzysta już wcześniej prezentując kontrowersyjne treści współpracował z rozpoznawalnymi markami. Razem z jedną z wytwórni nagrał album, a także razem z wcześniej wspomnianym Lordem Kruszwilem otrzymał kilkadziesiąt tysięcy złotych od Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego za nakręcenie reklamówki regionu.
O! Dobrze. Obrażają my music.
Skąd takie zainteresowanie instytucji kontrowersyjnymi influencerami? Zapytałam o to Annę Gołębicką, strateg komunikacji i zarządzania.
Z natury rzeczy tacy influencerzy, którzy są ludźmi, którzy wykazują jakieś działania nieetyczne, nie jest atrakcyjnym medium dla firmy. Zawsze współpraca z człowiekiem to jest historia na otwartej księdze.
Stary siedział pół godziny, dali trzydzieści sekund, może dadzą jeszcze.
Może się napisać kolejny rozdział, a ten rozdział nie musi być wcale taki, jaki przedsiębiorstwo czy marka, która się reklamuje, chciałaby sobie napisać.
Jak nie dadzą więcej, to halo. Ja dużo mądrych słów powiedziałem, postarałem się.
Natomiast jeżeli w przyszłości zaistnieją takie sytuacje, to jest kwestia podpisania umowy.
Tak jak poprzednie afery, Na przykład z patostreamerami i ta może odbić się na całym środowisku twórców, dodaje Krzysztof Siciński.
Ludzie najbardziej kojarzą youtuberów z tym, co jest najbardziej medialne, a najbardziej medialne są właśnie tego typu sprawy, kiedy ktoś zrobi coś już faktycznie żenującego, co trzeba nagłośnić.
On już dwa razy był, ja raz byłem, halo! Nie fair! Hop!
Twórcom, którzy mieli znęcać się nad niepełnosprawnym intelektualnie mężczyzną, grozi do ośmiu lat więzienia.
<laughs> Madgen!
Śledztwo w tej sprawie wszczęła prokuratura okręgowa w Szczecinie. Sam kamerzysta wczoraj wystosował oświadczenie, w którym zaznaczył, że nie wiedział o chorobie mężczyzny występującego w filmie. Klaudia Kowalczyk, Radio Nowy Świat.
Kto powinien usuwać tuż po umieszczeniu w internecie tego typu treści, tak żeby nie było w ogóle jakiejkolwiek rozmowy? O tym porozmawiamy z naszym gościem po godzinie osiemnastej trzydzieści. Zaprosiłem do rozmowy Wojtka Kardasia,
I tyle? Ja dzisiaj wstałem o dziesiątej trzydzieści. Pół godziny mówiłem. Gardło sobie zdarłem. Powiedziałem jakieś, nie wiem, tyle ile mówię przez cały stream, tyle opowiedziałem sytuacji i mi wstawili trzydzieści sekund jeszcze powycinane z kontekstu i w sumie nie wyszło tak, jak to powiedziałem. Ja może się zastanowię, czy chcę w tej reszcie starych mediów występować i się wypowiadać na ten temat.